I kolejne zadanie. No, pewnie nie będę tutaj odkrywczy, jeżeli powiem, że optymalizacja i do tego bryły obrotowe są przykładem zadania, które może się zdarzyć na maturze 2025 roku i to właśnie w takim połączeniu optymalizacja z bryłami obrotowymi. Pole powierzchni całkowitej walca jest równe 150 pi decymetrów kwadratowych. Wyznacz długość promienia podstawy i wysokość walca, długość wysokości walca, tak aby jego objętość była maksymalna. Czy muszę rysunek? Chyba nie trzeba rysunku robić. Punkt pierwszy, czyli co ma być optymalne? Optymalna ma być objętość, czyli pi r kwadrat razy h. Punkt drugi, zależność, która się pojawia w zadaniu, to jest pole powierzchni całkowitej walca, czyli dwie podstawy, 2pi r kwadrat plus pole boczne 2pi rh jest równe 150 pi. To 2pi r, ewentualnie jak ktoś zna taki wzór, no to 2pi r jest przed nawias wyłączone, można to rozłożyć osobno, dwie podstawy i pole boczne. Na pewno mogę to podzielić przez 2pi, czyli r kwadrat plus RH jest równe 75. Z tego wyznaczę, no R będzie ciężko, bo jest R kwadrat i R, czyli musiałbym tu równanie kwadratowe rozwiązać. Łatwiej mi będzie H wyznaczyć, tym bardziej, że tylko H mam do podstawienia tutaj, a nie w przypadku promienia R kwadrat. Czyli wyznaczam z tego H. RH równa się 75 minus R kwadrat i dzielę obustronnie przez R. Wiem, że R jest na pewno dodatnie, na pewno różne od zera, więc bez problemu można podzielić. 75 minus R kwadrat przez R. I za chwilę podstawię w punkcie pierwszym do wzoru. Jeszcze wcześniej punkt trzeci, czyli dziedzina. H jako wysokość na pewno musi być większa od 0, czyli 75 minus R kwadrat przez R większe od 0 oraz promień też większy od 0. Jeżeli wiem, że R jest większe od 0, to mogę to obustronnie przez R pomnożyć, czyli 75 minus R kwadrat większe od 0, czyli wzór skróconego mnożenia pierwiastek z 75 minus R razy pierwiastek z 75 dodać R większe od 0, czyli R jest równe pierwiastek z 75 to jest 25 razy 3, czyli 5 pierwiastków z 3, albo R równa się minus 5 pierwiastków z 3, to jest nierówność kwadratowa z współczynnikiem przy kwadracie ujemnym, czyli parabola ma ramiona skierowane w dół i ma być większe od zera, czyli od minus 5 pierwiastków z 3 do 5 pierwiastków z 3, no ale też uwzględniając to, że wiem, że r jest większe od zera, czyli z tych dwóch warunków razem otrzymuję, że r jest z przedziału od 0 do 5 pierwiastków z 3. Punkt czwarty, jedna zmienna, czyli v od, no i już wiem, że jak podstawię do wzoru zamiast h, to tą zmienną będzie r, czyli jest pi r kwadrat razy h, czyli 75 odjąć r kwadrat przez r. Kwadrat i r mogę skrócić, czyli v od r, oczywiście nie od h, jest równe pi razy 75r odjąć r do potęgi trzeciej. No i warunek konieczny, czyli teraz sprawdzam pochodną. Punkt piąty to jest pochodna. Pi jest wartością stałą. Jeżeli wyłączę wartość stałą przed pochodną, to mogę tą wartość stałą zostawić i policzyć pochodną z tego, co zostaje po wyłączeniu, czyli 75 odjąć 3r kwadrat. No i warunek konieczny istnienia ekstremum, czyli przyrównanie pochodnej do zera, 75 odjąć 3r kwadrat równa się 0, czyli 75 minus 3r kwadrat równa się 0, to dzielę przez 3, czyli 25 odjąć r kwadrat równa się 0, to oznacza, że r jest równe 5 lub r jest równe minus 5. I warunek dostateczny, czyli sprawdzanie sąsiedztw. Minus 5 nie spełnia warunków zadania, to oczywiście na wykresie musi być, być może będzie miało to znaczenie na wykresie, czy to jest minimum, czy maksimum, więc zaznaczam wszystkie miejsca zerowe pochodnej. Współczynnik przy najwyższej potędze przy pochodnej jest tutaj pi, 75 minus 3r kwadrat, czyli jest ujemny. Dziedzina jest od 0 do 5 pierwiastków z 3. Od 0 do 5 pierwiastków z 3. Tu jest plus, tu jest minus, czyli rośnie, maleje, czyli mam tutaj maksimum, które jest równocześnie wartością największą. No i tak jak tutaj bardzo często robiąc zadania optymalizacyjne mówię o tym, że jednak takim najlepszym sposobem uzasadnienia wartości dostatecznej jest zrobienie tabeli.
czyli R, dziedzina jest od 0 i miejsce zerowe 5, od 5 oraz od 5 do dziedzina 5 pierwiastków z 3. Tutaj mam w drugiej linijce pochodną f' od r i ta pochodna jest plus 0 minus i tu mam funkcję v od r, czyli rośnie, maleje i dzięki temu widać, że to maksimum jest równocześnie wartością największą. Co prawda w treści zadania jest napisane, że objętość ma być maksymalna, ale chodzi oczywiście o wartość największą w tym przypadku. No i tutaj widać, jak rośnie i maleje, to znaczy, że tutaj nigdzie indziej maksimum nie ma, czyli nie ma na pewno wartości największej w innym miejscu. Wyznacz długość promienia podstawy i wysokość. Promień już mam, teraz wysokość h równa się i tutaj mam w to miejsce podstawiam, czyli 75 odjąć r kwadrat, czyli 25 przez r, czyli 5, to jest 50 przez 5, czyli 10. I odpowiedź, objętość maksymalna jest dla r równego 5 i h równego 10. I kolejne zadanie, tym razem kombinatoryka. Ile słów mających sens lub nie, bo oczywiście tutaj ciężko mówić o tym, że z 5 liter A, jak dalej mam treści i jakiś tam liter B, da się ułożyć jakiś sensowny wyraz, więc ile takich możliwych ustawień liter A i B można uzyskać, mając 5 liter A i nie więcej niż 3 litery.